Cześć moi drodzy, dzień dobry, witam serdecznie 12 sierpnia 2025 roku z Gór Bystrzyckich na Dolnym Śląsku, konkretnie to z miejscowości Spalona, kawałeczek za Spaloną, z Lasu Świerkowego, Młodnika. Mamy wtorek, ja na urlopie, bo słuchajcie, byłam tutaj ponad tydzień temu, kilka dni w Górach Bystrzyckich i czułam, że zaczynał się dopiero pojaw, czy tam wysyp borowików szlachetnych. A w weekend nie mogłam tutaj przyjechać i w przyszły weekend, w ten długi, nadchodzący też nie będę mogła, więc stwierdziłam, że muszę po prostu zobaczyć, jak ta sytuacja się rozwinęła. Na razie jestem w pierwszym lesie. Przeszłam kawałek, nie było żadnych grzybów, ale teraz stoję przy pięknym miejscu. Od razu Was witam widokiem pięknych borowików szlachetnych. Zapraszam. Ciekawa jestem, co jeszcze się będzie działo, czy jakieś ciekawe gatunki. No byłoby cudownie spotkać na przykład super rzadką kolczakówkę piekącą albo płomyczkę galaretowatą, już nie tak super rzadką, ale też rzadką, którą Wam pokazywałam w zeszłym roku z tego miejsca mniej więcej. Mam aparat. Lecimy na spacer. Ależ chciałam tu być, słuchajcie, chciałam strasznie. Zaczynamy od prawdziwka giganta, którego nie namierzyłam tutaj 10 dni temu. Pewnie jeszcze nie było go, ale jest naprawdę gigantyczny. Takich ja nie zbieram. Tutaj następny, ten też pewnie będzie trochę już dużawy. Ale tutaj idziemy w tą stronę i tu jest po prostu śliczna, prawdziwkowa grupeczka. Taka ładna parka. Te są piękne. Następny. I jeszcze jeden. Na piękności. Marzyłam o Was. Jest naprawdę sporo podgrzybków brunatnych. Z reguły są już przerośnięte, ale trafiają się też ładne. Także powoli wpadają do koszyka. W świerkach przy drodze mleczaje świerkowe. Takie podobne do mleczajów rydzów, ale rosną w świerkach, a nie w sosnach. Trochę ich tu jest.
I jak widzicie, też puszczają takie pomarańczowe mleczko. Koszyk się powoli zapełnia, nie pokazuję każdego znaleziska, bo na razie robię rozeznanie w ogóle w sytuacji. Druga grupka prawdziwków. I mimo tego, że dosyć młody, to już tak dziwnie wygląda, ale one tak mają, jak rosną w upałach, w suszy. Od kilku dni jest sucho, to mają taką jakby perłową powierzchnię na kapeluszu, perłową tą skórkę. No i generalnie chyba najładniejsze, najmniejsze to były mniej więcej w połowie tego czasu, kiedy tu byłam ostatnio, a kiedy jestem tutaj teraz. Ale zobaczymy. Raczej trzeba się chyba nastawiać na jakieś młodniki, gdzie jest więcej cienia i więcej wilgoci się jednak trzyma. Borowik szlachetny, prawdziwek. Tradycyjnie tydzień temu byłam tutaj o tydzień za szybko, a dzisiaj jestem o tydzień za późno. Już takie w większości prawdziwki są grubo przerośnięte. Nie zbieram oczywiście takich, zbieram tylko ładne, małe prawdziwki i ładne, młode podgrzybki. A takich podgrzybków też już nie biorę, ale idę do młodnika. Może tam będą jeszcze młode prawdziweczki, bo oczywiście dzisiaj mam taką misję i takie marzenie i taki cel nadrzędny z tymi młodziusieńkimi prawdziwkami. Cholerka, znowu staruszki. Ale tutaj ciekawostka, bo dosyć rzadki muchomor królewski, trujący. I następny bardzo ładny muchomor królewski, a koło niego maślaczki pieprzowe. To są jadalne maślaczki pieprzowe, ale bardzo ostre, piekące w smaku, więc ewentualnie jako jakiś tam dodatek. A tu jeszcze dosyć fajny prawdziwek. Kanapeczka wyciągnięta, to tradycyjnie musi się zacząć dziać coś ciekawego.
Ogólnie jest mało śladów po tym, że byli tutaj inni grzybiarze, ale trafiają się też ścinki. Chociaż tak jak mówię, naprawdę mało. Tu jeszcze po drugiej stronie był drugi prawdziwek. I tu jeszcze jeden ścinek i widzę dziurę gdzieś po tym znalezionym wcześniej prawdziwku. Jak wykręcacie, to proszę zasypujcie te dziury, żeby grzybnia nie wysychała. Oczywiście wykręcanie też jest jak najbardziej prawidłową metodą zbierania grzybów, zarówno wykręcanie, jak i wycinanie, ale tak sobie tutaj się jeszcze rozglądam. Patrzcie, jaki jest pięknie ukryty jeden jeszcze pozostawiony borowik szlachetny. Tak ktoś tu pędził, trochę znaleziony, a trochę nieznaleziony, bo ja już tutaj przed chwilą jednego jeszcze znalazłam. Nie pokazywałam, a tutaj następny. No ten to już chyba musiał tu być wtedy, kiedy inne osoby zbierały. Tutaj muchomor. Ten też chyba musiał być. No, ten mógł być przykryty, a generalnie już takie brzydsze, starsze. Podgrzybków jest naprawdę sporo. Niektóre jeszcze całkiem ładne, ale sporo już takich większych, przejrzałych. Ale są w zdumiewająco dobrej formie, generalnie mało robaczywe. Cały czas chodzę po lesie świerkowym. O, a tu mamy nabieracza, bo to nie jest ani prawdziwek, ani podgrzybek. Tutaj chyba też ten sam gatunek, o którym zaraz pogadamy, ale zaraz zobaczymy.
Tak, zdecydowanie, chociaż podobny. Ten to naprawdę podobny do podgrzybka brunatnego, ale to są goryczaki żółciowe, grzyby, na które grzybiarze mówią szatany. Fachowa nazwa atlasowa goryczak żółciowy, grzyb, który nie jest w ogóle trujący, ale jest bardzo gorzki najczęściej i po prostu dodany do potrawy nam ją zepsuje. Zaraz Wam pokażę jeszcze od spodu. Zdecydowanie goryczaki żółciowe. Na tym jednym dokonałam tak zwanej próby smakowej. Liznęłam kapelusz od spodu. Można też w przypadku robienia takiej próby smakowej wziąć kawałek do buzi, pomiędlić, popróbować i wypluć to. Ale oczywiście większości grzybów nie można w ten sposób próbować. Można tylko mleczaje, gołąbki i borowiki. Goryczak żółciowy, tak jak mówię, nie jest to grzyb trujący, tylko niejadalny, bo gorzki. Ja słyszałam ostatnio o tym, że podobno nie wszystkie są gorzkie, ale ten jest gorzki. Jestem już w drodze powrotnej do auta, będę zmieniać miejscówkę i przy drodze tradycyjnie bardzo ładny borowik szlachetny. Tradycyjnie, dlaczego tradycyjnie? Bo przy drodze bardzo często rosną fajne grzyby. Ja już w drugim miejscu, tutaj bardzo ładny krasnoborowik ceglastopory i idę sprawdzić miejscóweczkę prawdziwkową. W miejscóweczce prawdziwkowej prawdziweczki są, ale też już takie podstarzałe z deka. Ech. Grzyby zostawiłam na razie w aucie, żeby nie targać tego ciężaru. No jest jeden mały prawdziwek, ale generalnie słuchajcie, tutaj też już są przejrzałe te prawdziwki, ogromniaste. Czyli tak, 10 dni temu nie było żadnych, teraz już są przejrzałe. Pewnie tak pod koniec zeszłego tygodnia było idealnie. O, patrzcie, jaki tutaj gigant. I tu znowu przepiękne krasnoborowiki ceglastopore, grzyby jadalne. Nie przez wszystkich tak uwielbiane, ale ogólnie smaczne. Też dużo słyszałam opinii, że lubicie je robić w occie, na przykład w marynacie. Ja dodaję do sosu grzybowego z różnych gatunków grzybów. A tutaj obok podgrzybuś, podgrzybek brunatny. A tam jakaś kurka.
Przed chwilą miałam naprawdę super spotkanie z panią Kasią i jej ekipą. Pani Kasia rozpoznała mnie po uśmiechu, rzuciła mi się w ramiona. Ogląda mój kanał i też jej córka Małgosia. Całą ekipę bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że znajdziecie też dzisiaj grzyby, a ja lecę dalej. Najpierw sprawdzić, czy jest płomyczka galaretowata, a potem przenoszę się w kolejne miejscówki. Płomyczki galaretowate niestety nie rosną. Nie wiem, czy jeszcze nie rosną, bo w tym roku wszystko jest dosyć opóźnione. W zeszłym roku na początku sierpnia je widziałam, tutaj dokładnie. Czy nie rosną dlatego, że tutaj poprzecinali ten las i składowali drewno generalnie tutaj dokładnie w tym miejscu, gdzie te płomyczki rosły i to jest właśnie to, o czym należy pamiętać przy ochronie grzybów, a płomyczka galaretowata to grzyb pod ochroną, że trzeba chronić stanowiska, tak? Nie tyle co same owocniki, co stanowiska, więc mam nadzieję, że to stanowisko nie zostało jakoś zagrożone, a może płomyczki po prostu też nie rosną z roku na rok w tym samym miejscu, także widzę, że miałam bardzo dużo szczęścia w zeszłym roku i miejmy nadzieję, że jeszcze się pojawią. One długo się dosyć pojawiają, potem jeszcze widziałam je w zeszłym roku też na Podkarpaciu, gdzieś tam pod koniec października, więc jest jeszcze szansa na spotkanie. Póki co lecę w kolejną miejscówę. Ale jeżeli jesteście ciekawi, co to te płomyczki galaretowate, to oczywiście na kanale jest filmik o nich. Zapraszam, bo naprawdę bardzo ładne i ciekawe grzybki. Dzień dobry, panie padalcu. To nie jest wąż, to jest jaszczurka, jak coś.
Jestem już w kolejnej miejscówie. Tutaj trochę podgrzybków i drugi na razie prawdziwek. Tamten był za stary, ten wydaje się jeszcze całkiem fajny. No, generalnie jest sucho. Niestety. Niestety wrażenia nie są nawet porównywalne do tego, co się działo tych 10 dni temu. 10 dni temu tamten wyjazd zapamiętałam jak jakąś bajkę po prostu. Był cudowny. Było chłodno, mokro, padało, bardzo mi się podobało. Dzisiaj jest sucho. Ja mam jakąś traumę z suszą w lesie, naprawdę. Nie lubię.
Ach, chyba trafił się ten jeden naprawdę idealny prawdziwek, bo wierzcie lub nie, ale jeszcze dzisiaj takiego nie widziałam. Bez tej takiej perłowej skórki kapelusza, taki idealny, kształtny, już sobie łypię na niego. Zaraz Wam też pokażę. Przed chwilą widziałam takiego wielkiego, ale to już nawet nie pokazuję. Ale tamten jest śliczny. Kto już widzi, kto już widzi. No taki jest nieźle ukryty.
No, wygląda prześlicznie. Ale to jeszcze nie to. Idealne były 10 dni temu. Ale bardzo ładne.
Chodzę sobie dzisiaj głównie po młodnikach świerkowych i zobaczcie, robi się fajne popołudniowe światło, milutkie. Ptaszki śpiewają, nie za ciepło. Przede mną widzę kolejny prawdziwek, a naprawdę go nie widziałam. Idziemy zobaczyć. Ale też taki z tych większych, czyli nie pałam aż takim entuzjazmem do niego. Też mi często mówicie, że powinnam zbierać jakieś starsze grzyby, suszyć albo robić proszek albo coś. No ale ja akurat lubię zbierać młodsze grzyby. Takie mi bardziej odpowiadają, bardziej smakują, a przede wszystkim bardziej mi się podobają. Ale tego zobaczymy, bo nie wygląda wcale aż tak źle akurat. Teren taki dosyć podmokły, ale mimo tego już tych kilka dni bez opadów da się tutaj odczuć i zauważyć w porównaniu z tym, co było kilkanaście dni temu. I następny prawdziwkowy staruszek. No niestety przestrzeliłam się z terminem, ale nie dlatego, że tego nie pilnowałam, tylko dlatego, że chciałam ostatni weekend spędzić ze znajomymi, więc nie przyjechałam tutaj. Przyjechałam dzisiaj, żeby w ogóle jeszcze się załapać na jakieś grzybobranie, ale nie wygląda ono tak, jak sobie wyobrażałam. Jest oczywiście niezłe, całkiem przyzwoite, ale marzyły mi się jednak takie młodziutkie jeszcze beczułeczki prawdziwkowe.
I następny wielgachny koleżka prawdziwkowy.
Ostatnia miejscówa. Jeszcze planuję zdążyć na jakiś obiad po drodze do Wrocławia. Miejscówa, w której byłam troszeczkę ponad tydzień temu i naprawdę bardzo mi się tu podobało. I kryje się tutaj fajne towarzystwo, mimo tego, że już jest wieczór. Na pewno byli tutaj dzisiaj grzybiarze i w sumie jestem niedaleko od parkingu, ale mimo wszystko, mimo wszystko.
Najpierw zauważyłam tego podgrzybka, ale jak się tu nachyliłam, to pod tymi małymi buczkami, właściwie pod tym małym buczkiem, dwa prawdziwki.
I tradycyjnie dla Was, moi kochani widzowie, kolorowy koszyczek. Patrzcie, jakie cudeńka dzisiaj się udało nazbierać i jak kolorowo to poukładać. Głównie można nazbierać podgrzybków brunatnych i to też takich ładnych, beczułeczkowatych. Poza tym oczywiście prawdziwki. Widzieliście tam dwa dobre naprawdę trafienia. Prawdziwki głównie już przerośnięte. No niestety nie udało mi się trafić na taki idealny moment. No i też będzie sporo jeszcze do wykrajania. Te z pomarańczowym spodem to mleczaje świerkowe, te z takim ceglastym to krasnoborowiki ceglastopore, trochę kurek, ozdóbek. No i pora zawijać się do domu. Jeszcze przede mną ze 120 km do Wrocławia chyba. Pozdrawiam Was serdecznie.